Cześć, mam na imię Michał, witaj w Mobiusdesk. Pokrótce opowiem Ci, jak wygląda realizacja biurka w naszym warsztacie. W pierwszej kolejności przygotujemy wspólnie projekt, tak aby dograć wszystkie detale i żebyśmy mieli pewność, że nie będzie żadnego problemu przy składaniu biurka. Rozpisujemy sobie oczywiście całe zamówienie i przechodzimy do realizacji. Jako przykład weźmy sobie biurko dębowe, drewniane. W pierwszej kolejności musimy tarcicę rozciąć na deski, czyli sformatować sobie elementy tak jak leżą one wstępnie tutaj przygotowane, tak abyśmy mogli w kolejnym kroku przestrugać elementy i przygotować je do klejenia. Tutaj na dole mamy wstępnie rozcięte deski i częściowo przestrugane. Do strugania oczywiście potrzebny jest specjalny sprzęt, żeby zrobić wszystko równo, ładnie. Tu mamy przygotowane mniejsze elementy na stolik, które będziemy zaraz kleili, a w tym momencie klei nam się blat z orzecha amerykańskiego na prasie i będzie on przygotowywany do równania. Jak już blat wyrównamy sobie na specjalnej maszynie do szlifowania, to wtedy możemy sobie przygotować wszystko do tego, aby wycinać go na maszynie CNC, czyli na tej, którą tutaj widzicie. Ta maszyna pozwala nam wycinać wszystkie kształty, podcinać podmufy, robić otwory pod przepusty. Tutaj mamy taki blat na dole, który został dzisiaj wycięty i jest przygotowywany dalej do uzupełnienia ubytków, ponieważ jest to dom w klasie rustykalnej. Jak przygotowujemy blaty w tej klasie, to oczywiście wypełniamy wszystkie spękania, sęki, inne uszkodzenia odpowiednią szpachlą. Po czym blat ponownie szlifujemy i zaczynamy woskowanie, ewentualnie kładziemy kolor. W tym wypadku mamy tutaj kolor orzechowy albo kolor czarny. Tak wygląda blat, który jest przygotowany już wstępnie do montażu. Oraz kolejny blat, który również jest przygotowany już po woskowaniu i czeka na montaż elementów w blacie oraz pod blatem. A tu możecie zobaczyć biurko, które jest z płyty CDF. Jest w trakcie montażu, pozostało do zamontowania szuflada na klawiaturę. A tutaj mamy blat dębowy, bielony, gdzie mamy zamontowane już wszystkie elementy i czeka on w tej chwili na pakowanie. Większość biurek, które zamawiacie, montujemy już ramę, tak jak w tym wypadku, oraz oczywiście zamontowane są wszystkie moduły i dostarczamy do Was praktycznie złożone biurko. Pozostaje tylko montaż nóg oraz stóp. W międzyczasie szykujemy różnego rodzaju dodatki, jak nadstawki, szuflady, uchwyty na komputer oraz mniejsze półki, które montowane są pod blatem. Tu mamy w trakcie pakowania jeden z blatów, który zabezpieczamy folią, piankami, narożnikami. Jeżeli jest potrzeba, to dodatkowo ochraniamy biurko jeszcze innymi elementami, które mają dobrze zabezpieczyć. W większości biurka mniejsze, średnie wysyłamy w ten sposób, czyli spakowane na palecie. Biurko jest zabezpieczone, jest osobno owinięte, opakowane, więc można łatwo cały blat z dodatkami ściągnąć. Pozostałe elementy pakowane są w kartonie, umieszczone również na palecie, a niestandardowe biurka, tak jak w tym wypadku, jest w całości spakowane na palecie i zabezpieczone do transportu i wysyłki. Tak to u nas mniej więcej wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, potrzebujecie pomocy w zaprojektowaniu biurka, w doborze elementów i rozwiązań, zapraszamy do kontaktu. Wpadajcie również do nas na kanał YouTube, gdzie jest sporo filmów, w którym pokazujemy nasze realizacje, omawiamy sobie produkty i pokazujemy Wam po prostu możliwości, jakie są dostępne, tak abyśmy stworzyli wspólnie z Wami Wasze wymarzone biurko. Dzięki, do usłyszenia.